Uwaga! Układ pokazywany na filmie wytwarza wysokie napięcie stałe i może powodować elektrostatyczne ładowanie się rzeczy w pobliżu. Dodatkowo wytwarza niewielkie ilości szkodliwego ozonu. Zachowaj szczególną ostrożność. Robisz jonizator na własną odpowiedzialność. Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty sposób zrobić własny jonizator powietrza. Poeksperymentujemy trochę z wysokim napięciem. Jak sama nazwa wskazuje, jonizator powietrza to urządzenie, które ma coś wspólnego z jonizowaniem, a konkretniej jonizuje powietrze. Wytwarza jony ujemne lub jak kto woli aniony tlenu, które oczyszczają powietrze z kurzu, smogu, mają dobry wpływ na zdrowie i samopoczucie. Nie wiem, w jakim stopniu to jest prawda, ale na pewno nie jest to kompletna bzdura. Ja swój jonizator już jako tako skończyłem. Prezentuje się ono tak. Mamy tutaj trafopowielacz, taki nieduży z małego telewizorka. Tu jest układ Z V S. A tutaj mamy taki dosyć nietypowy element, siatkę, z której wystają takie ostre miedziane druciki. Na tej siatce mamy wysokie ujemne napięcie, które powoduje powstawanie anionów tlenu. Zatrzymajmy się na chwilę przy tej siatce. Jej konstrukcja nie jest skomplikowana. Jest to po prostu okrąg z miedzianego drucika, do którego są przylutowane inne druty. Tworzą one taką siatkę. Jak widzicie, wszędzie tutaj na skrzyżowaniach to jest polutowane. Tutaj także. No a do tych punktów, gdzie druty się krzyżują, mamy przylutowane takie kolce. Żeby to wyszło w miarę równe, narysujcie sobie siatkę na papierze. Najpierw okrąg, później te druty. I jak lutujecie, to po prostu kładziecie to na kartkę. I przylutowujecie druty tak, jak macie to narysowane tu. Trafopowielacz, jak się domyślacie, trzeba wymontować z telewizora. Najłatwiej będzie znaleźć go po prostu na śmietniku. Po wyjęciu trafopowielacza trzeba sprawdzić, z której nóżki wychodzi wysokie napięcie. Resztę nóżek ucinacie. Pokażę Wam, jak znaleźć tą nóżkę na przykładzie innego trafopowielacza. Mam tu takie trzy. Jeden jest naprawdę ogromny. Tego odłożę na bok. Napięcie jest tak wysokie, że pomiędzy nóżkami tworzą się łuki.
Może weźmy sobie ten trafopowielacz. Teraz widzicie, że trafopowielacz użyty w jonizatorze jest naprawdę nieduży. Dużego tutaj nie potrzeba. Podłączmy Z V S a do naszego trafopowielacza. Ten układ budowałem już jakiś czas temu. Macie tutaj linka. Jeżeli jesteście zainteresowani budową jakiegoś porządnego Z V S a, no to polecam wam film o tym układzie. On ma trzysta sześćdziesiąt watów. Ten tutaj ma dwieście. Trafopowielacz podpięty. Teraz odpalmy układ. Czuć już taki chłodny podmuch. No i patrzcie. Szukacie nóżki, z której przeskoczy łuk. U mnie przeskakuje z tej. Z innych, jak widzicie, też, ale z tej najmocniej. Szukamy tej, z której skacze najmocniej, z największej odległości. Do nóżki, z której przeskakiwał łuk, przylutowujemy kabel wysokonapięciowy, taki, który wychodzi stąd, z trafopowielacza, idzie do kineskopu, a później porządnie tutaj zaklejamy to gorącym klejem. Na rdzeń naszego trafopowielacza nawijamy takie podwójne uzwojenie z odczepem. Tutaj i tutaj mamy po trzy i pół zwoja. Dobrze jest użyć przewodu w grubej izolacji. Sam przewód, w sensie jego żyły, nie muszą być grube. Ja użyłem takiego przewodu. Z taniej chińskiej sondy do miernika. Wystarczy. Tego, gdzie mamy podłączone uzwojenie oraz plusa z trafopowielacza, dowiecie się ze schematu naszego urządzenia. Jest to klasyczny układ Z V S, generujący wysokie napięcie na trafopowielaczu. Tu mamy wejście, zasilamy to z dwunastu woltów, myślę z dziewięciu woltów też pójdzie. Prąd, jaki to pobiera, jest nieduży, jakieś trzysta miliamperów. Tu mamy diodę zabezpieczającą przed odwrotnym podłączeniem. Taka mała jednoamperowa wystarczy. Dalej elektrolit wygładzający, jeszcze taki kondensatorek sto nano. No i tutaj jest już układ Z V S.
Robiłem kilka filmów o Z V S-ie, a nie powiedziałem Wam, co tak właściwie oznacza skrót Z V S. To jest Zero Voltage Switching, czyli przełączanie przy zerowym napięciu. MOSFETy w Z V S-ie przełączają się, w sensie jeden się załącza, drugi wyłącza, wtedy gdy następuje przejście przez zero. Czyli wtedy, gdy napięcie na kondensatorze zmienia się z dodatniego na ujemne. Jak widzicie, w Z V S-ie mamy MOSFETy I R F Z czterdzieści cztery N, można użyć podobnych, na przykład I R F pięćset czterdzieści, pięćset trzydzieści, I R F trzy dwa zero pięć. MOSFETy nie są tutaj elementem krytycznym. Tu mamy taką cewkę pięćdziesiąt mikrohenrów, może być od czterdziestu do dwustu mikrohenrów, nie musi być grubym drutem. Tutaj mamy taką niedużą ceweczkę, jak widzicie. To uzwojenie podwójne mamy na rdzeniu trafopowielacza, a to tutaj to jest już wnętrze trafopowielacza. Mamy tam cewkę z dużą ilością zwojów oraz diodę wysokonapięciową. Myślę, że jest tam jeszcze jakiś powielacz napięcia. No sama nazwa na to wskazuje, ale nie jestem pewien. Jak działa Z V S? Dwa teoretycznie identyczne elementy elektroniczne zawsze trochę się różnią. Tak jest w przypadku naszych MOSFETów. Po podaniu zasilania jeden z nich zaczyna załączać się pierwszy. Załóżmy, że załączył się ten. Wtedy minus z drenu przepływa na bramkę tego MOSFETA i nie pozwala mu się otworzyć. Ten MOSFET otwiera się przez ten rezystor. Tu mamy jeszcze tak profilaktycznie rezystory pomiędzy bramką a masą. Ten MOSFET nam się załącza i tworzy dodatnią połówkę sinusoidy. O co chodzi z tą dodatnią połówką? Przebieg na tym kondensatorze wygląda tak. To jest kartka z odcinka o nagrzewnicy indukcyjnej. Dzisiaj użyjemy sobie tego wzoru, ale to później. Ten MOSFET się załącza, tworzy nam dodatnią połówkę i w chwili przejścia przez zero załącza nam się ten MOSFET, podaje minusa na bramkę tego, przez to ten już kompletnie się wyłącza i jest tworzona ujemna połówka sinusoidy. Później znowu następuje przejście przez zero, załącza się ten MOSFET, wyłącza tego, tworzy się dodatnia połówka i tak w kółko. Sinusoida powstaje dlatego, bo mamy tutaj rezonans. To jest układ rezonansowy. A ta cewka działa tutaj jako źródło prądowe.
Tutaj mamy dużo więcej zwojów niż tu, czyli powstaje tu dużo wyższe napięcie. To napięcie ujemne idzie sobie na siatkę przez dwa rezystory trzydzieści megaomów szeregowo, tak dla bezpieczeństwa, żeby ograniczyć prąd w razie, gdy ktoś dotknie o tutaj. Jak widzicie, plus z naszego trafopowielacza jest podłączony do masy, a masa musi być podłączona do uziemienia. Dlaczego? Jak tutaj wytwarzamy wysokie napięcie ujemne, to tu powstaje wysokie napięcie dodatnie. To napięcie musi mieć gdzie, że tak powiem, spłynąć, bo w innym przypadku cały nasz układ naładuje się elektrostatycznie, no i jony ujemne przestaną być wytwarzane. Gdy mamy masę podłączoną do uziemienia, czuć taki chłodny podmuch z siatki, co świadczy o tym, że wytwarzane są jony. Jak odłączymy masę, nie ma już żadnego podmuchu, a co gorsza, w układzie słychać tak jakby strzelanie, pykanie. Słychać, że uciekają z niego ładunki, no bo się naładował. Ponieważ ten układ wytwarza wysokie napięcie stałe, trzeba z nim bardzo uważać. Jak wiecie, urządzenia elektroniczne są wrażliwe na elektrostatykę. Załóżmy, że podłączacie ten układ do zasilacza, który ma masę połączoną ze swoim uziemieniem. To uziemienie mamy tutaj we wtyczce, a później idzie ono do bolca uziemiającego. Jeżeli podłączycie ten zasilacz do przedłużacza z uziemieniem, a bolec uziemiający w przedłużaczu nie będzie podłączony do uziemienia, to wtedy cały przedłużacz naładuje Wam się elektrostatycznie. A co gorsza, wszystkie urządzenia, które są do niego podłączone, także się naładują. I jak będziecie zbliżać do nich rękę, będzie przeskakiwać iskra. Chyba nie muszę mówić, co się stanie, jeżeli przez przypadek naładujecie na przykład obudowę waszego kompa elektrostatycznie. Dlatego ten układ powinno się podłączać bezpośrednio do gniazdka, nie do przedłużacza, a przedtem warto się upewnić, czy bolec w gniazdku na pewno jest podłączony do uziemienia. To tyle, jeśli chodzi o działanie i sprawy związane z bezpieczeństwem. Teraz przechodzimy do testów naszego jonizatora. Mam na biurku swój komputer ośmiobitowy, więc może ja go najpierw odłączę i przeniosę trochę dalej.
Generalnie jonizatora nie powinno się używać w pobliżu żadnych czułych urządzeń. Najpierw podłączę go bez uziemienia do akumulatora. Pod żadnym pozorem nie powinniście podłączać jonizatora do nieuziemionego zasilacza. Do akumulatora robicie to na własne ryzyko. Jeśli chodzi o pomiar prądu, to lepiej nie robić tego miernikiem cyfrowym, może się uszkodzić. Najlepszy będzie miernik analogowy. Nie powinniście przesadzić z mocą naszego jonizatora. Te trzysta miliamperów to jest maks. W przypadku większego prądu możecie zmniejszyć pojemność tego kondensatora lub dodać więcej zwojów. Podłączmy nasz jonizator. Powinno być słychać syczenie z siatki, a praktycznie nic nie słychać, ponieważ nie mamy podłączonego uziemienia. I jak widzicie, przeskakują iskry z akumulatora, z MOSFETów, generalnie z całego układu. A z siatki ledwo czuć wiaterek. Nawet po odłączeniu akumulatora cały czas jest on naładowany elektrostatycznie. I jak przytkniemy palec, to skacze iskra. Teraz zasilimy jonizator prawidłowo z uziemionego zasilacza. To jest przerobiony zasilacz komputerowy. Podłączę go do gniazdka z uziemieniem. Włączam zasilacz i od razu słychać syczenie z siatki. Jak przykładam palec, nie przeskakuje iskra, wszystko jest prawidłowo. To dzięki temu, że mamy tutaj rezystory ograniczające prąd. Nawet jak nie dotykam siatki, tylko trzymam rękę bardzo blisko, napięcie na niej spada praktycznie do zera. Ale jak oddalę rękę, napięcie jest wysokie i tworzą się jony. Czuć taki wiaterek. Generalnie podczas pracy układu nic nie powinno się zbytnio grzać. Najcieplejszą częścią jest cewka, uzwojenie, ponieważ drut jest dosyć cienki. MOSFETy i cała reszta może być najwyżej letnia. Zobaczcie, że jak dotykam MOSFETów, skacze dosyć mocna iskra. Nie dlatego, że MOSFETy są naładowane, tylko ja się ładuję poprzez ładunki, które wytwarza siatka. Działam jako kondensator i później rozładowuję się przez te MOSFETy. Iskra skacze już z dwóch milimetrów.
Czyli napięcie jest grubo powyżej jednego kilowolta. Dlatego przy naszym jonizatorze nie powinno trzymać się żadnych czułych urządzeń. Teraz zobaczcie. Przyłożę palec i będę zbliżał rękę do siatki. Nagle zaczynają przeskakiwać iskry. Warto wspomnieć o tym, że nasz jonizator wytwarza minimalne ilości ozonu, który w zbyt dużej ilości jest szkodliwy. Dlatego jak włączacie jonizator na dłuższy czas, najlepiej jest wyjść z pomieszczenia, a później je wywietrzyć. Na kamerze tego nie widać, ale w zupełnej ciemności na tych igiełkach siatki są takie mikroskopijne wyładowania, jak z miniaturowej cewki Tesli. Jak zbliżę tutaj jakiegoś druta, no to teraz już to widać. Mamy takie malutkie wyładowania. Bez dwóch rezystorów po trzydzieści megaomów nasza siatka działała jako taka miniaturowa cewka Tesli. Jonizował się gaz w żarówkach oraz przeskakiwał łuk elektryczny. Po wyłączeniu jonizatora dobrze jest się rozładować poprzez dotknięcie uziemienia, żeby przypadkiem nie uszkodzić jakiegoś urządzenia. Nie trzeba tego robić, gdy jonizator znajduje się w odległości minimum jednego metra od nas. Sam to sprawdziłem. Przy budowie takiego jonizatora można pokombinować z elektrostatyką i wysokim napięciem. Oczywiście z rozwagą i szczególną ostrożnością. Jestem ciekaw jeszcze jednej rzeczy. Jaki prąd płynie w układzie rezonansowym? Jakiś czas temu robiłem film o nagrzewnicy indukcyjnej, o tym jak działa, i wyprowadziliśmy taki wzór. To jest wzór na prąd szczytowy w układzie rezonansowym. Kiedy znamy pojemność kondensatora rezonansowego, napięcie zasilania oraz indukcyjność cewki. Indukcyjności nie znam, znam częstotliwość, wynosi jakieś pięćdziesiąt pięć kiloherców. Wzór na częstotliwość w układzie rezonansowym to jest jeden przez sto, czyli tu mamy okres. Okres to jest jeden przez częstotliwość. No to do dzieła. Najpierw wyliczmy sobie górę. Pojemność kondensatora to sto nanofaradów. Ten kalkulator odmawia współpracy, więc może użyjmy tego. Jeszcze raz to powklepuję. Jakoś się uzłośliwiły te kalkulatory. Włączyło mi się tu sześć zer po przecinku, nie wiem jak to usunąć, więc sięgam po trzeci kalkulator.
Jakoś te kalkulatory mnie dzisiaj nie lubią, bo ten ma za małą rozdzielczość. Dajmy sobie z tym spokój, policzmy to na papierze. Wyliczmy najpierw górę, czyli to będzie pojemność sto nanofaradów, czyli sto razy dziesięć do minus dziewiątej razy napięcie zasilania razy pi, no i jeszcze razy zero przecinek zero sześć dwa osiem, czyli to będzie jakieś dwieście trzydzieści sześć i siedem razy dziesięć do minus dziewiątej. Czyli inaczej dwa przecinek trzysta sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus siódmej. Teraz liczymy dół. Będzie zero przecinek zero jeden razy okres. Częstotliwość to pięćdziesiąt pięć kiloherców. Czyli tu mamy okres jakieś osiemnaście przecinek jeden mikrosekundy. Czyli osiemnaście przecinek jeden razy dziesięć do minus szóstej. Czyli to będzie osiemnaście przecinek jeden razy dziesięć do minus ósmej. Dobra, teraz to wystarczy podzielić. Tutaj potęgi nam się ładnie skrócą i zostanie tylko to. Czyli prąd to jest jakieś jeden przecinek trzy ampera. Prąd szczytowy, a prąd R M S wyliczymy dzieląc to przez pierwiastek z dwóch. Prąd R M S wynosi poniżej jednego ampera. To bardzo mało w stosunku do prądu, który płynął w nagrzewnicy. Tam mieliśmy ponad trzydzieści amper. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.